Hej, witam was na moim kanale. Mam nadzieję, że wszystko u was dobrze. I dzisiejszy film będzie na temat, który jest dość mało poruszany w dzisiejszych czasach, który jest jakoś omijany. Ja bym chciał się podzielić swoimi doświadczeniami odnośnie tego. I w pewnym sensie też film ten nawiązuje do filmu, który planuję nagrać, o którym już wam pisałem, czyli film o autentyczności, który też się pojawi na pewno niedługo. Ale dzisiaj właśnie chcę wam powiedzieć będę mówił szczerze, o depresji. Bo dzisiaj właśnie, kiedy modliłem się, kiedy miałem swój czas z Bogiem, to położył mi na serce wdzięczność za to, że nie muszę się z tym zmagać. Ale chcę, żebyście wiedzieli, że nie zawsze tak było, bo na początku tego roku było bardzo kiepsko. Miałem takie mega złe stany, w sensie po prostu nie chciało mi się nic robić. Totalnie. Po prostu leżałem i było źle. I wiem, jak się czują osoby, które się z tym zmagają, tak? Bo sam to przeżyłem. Ale cieszę się, jestem mega wdzięczny, że to nie poszło dalej, nie? Że nie miałem dosłownie depresji, miałem tylko jakieś po prostu stany, które przypominały to. I wiecie, jestem wdzięczny, że nie musiałem tego przechodzić długo, bo te stany naprawdę były mega niszczące, mega dołujące. I chcę wam powiedzieć, że tym, co mnie wyciągnęło właśnie z tych stanów depresyjnych, to nie są żadne leki, nie są żadne leczenia, żadni psychologowie, psychiatrzy. Nie mówię też, że to jest złe, bo to też w jakimś sensie pomaga. Ale mi wyjść właśnie z tego mojego dołu pomógł Bóg i pomogli moi przyjaciele, których wierzę, że On też posłał, bo naprawdę kiedy było źle, to dzwoniłem do moich przyjaciół. I to w sumie była tylko trójka ich, tacy, wiecie, najbliżsi. I jestem im mega wdzięczny, oni wiedzą, o kim mówię. Ale tych przyjaciół właśnie dał mi Bóg i oni byli jedną jakby Jedną liną, dzięki której mogłem wychodzić z tego stanu, ale drugą, taką najważniejszą, tym, co mnie wypychało z tej dziury, nie? Bo wiecie, dzięki przyjaciołom po prostu się wyciągałem sam z tego dołu, ale było coś, co też mnie z niego wypychało po prostu. I tym czymś jest moja relacja z Bogiem, która właśnie od tamtego czasu, mimo właśnie różnych przeciwności, cały czas się wzmacnia. I dzięki czytaniu właśnie Biblii, dzięki modlitwie, dzięki po prostu relacji z Bogiem, bo On chce z nami prawdziwej relacji. Dzisiaj mogę właśnie być wolny od tego, mogę być właśnie wolny od depresji. Nie muszę się z tym zmagać. I jestem tak bardzo wdzięczny za to, że mogę żyć normalnie, że nie muszę po prostu zmagać się z tym, z czym się zmaga większość moich rówieśników. I chciałbym wam właśnie przekazać tym filmem, że jeśli po prostu czujecie się źle, nie czujecie się dobrze, macie jakieś problemy, to jest zawsze Bóg, który po prostu <laughs> wypchnie was dosłownie z tego dołu, tak jak u mnie miało to miejsce i to było niesamowite. To też nie chcę, żebyście wiedzieli, że to było tak od razu. To też był pewien proces, tak? Bo myślałem jakby przestawić swoje myślenie. To też jakby dużo mnie kosztowało właśnie przestawić swoje myślenie, porzucić pewne rzeczy, pewne myśli, pewne schematy w swojej głowie. I dzięki temu teraz mogę być od tego wolny. To był proces, ale z Bogiem każdy proces jest dobry, każde doświadczenie jest dobre. Choć na początku tego nie widzimy. Jestem wdzięczny Mu, że po prostu wyciągnął mnie z tego. I chcę, żebyście wiedzieli, że On dla każdego jest w stanie to zrobić. Że dla ciebie też chce przyjść, chce cię przytulić, chce po prostu wypchać cię z twojego dołu. Pamiętajcie o tym, kochani. Bo po prostu życie nie musi być ciężkie, nie musi być złe, nie musi być smutne. Dzisiaj wiem, że żyję, dzisiaj czuję po prostu, dlaczego żyję, dlaczego zostałem powołany, dlaczego Bóg mnie stworzył. I jestem za to wdzięczny i chcę, żebyście wy też po prostu mieli w sobie tą radość.
Z tym chciałbym was zostawić. Mam nadzieję, że pomogło wam to, co mówiłem. Bo kurczę, chcę się z wami dzielić tym, co gdzieś sam przeżywam. Trzymajcie się, kochani. Sprawdzajcie też film ze świadectwami. Jeśli jeszcze nie widzieliście, ten ostatni. Będzie bardzo miło. Też może was to zainspiruje właśnie do szukania Boga. A będę się już zwijał. Dzięki, że byliście. I do zobaczenia w kolejnym filmie, który już niedługo.